Okej. A wiesz co, u mnie też yy,
Jackie, widziałem się z Dexem.
po raz drugi przechodzę Cyberpunka, tylko teraz jako Street Kid, wcześniej byłem Corpo.
I co, jest gość, nie? Cortita.
Niby mnie sprawdzał, ale tak naprawdę wpakował nas w przepychankę pomiędzy Militechem a Maelstromem.
A ty grałeś?
Dex zapłacił Maelstromowi za wojskowy prototyp robota. Tylko zanim zdążył go odebrać, w gangu zmieniła się kadra kierownicza.
Słyszałem o tym. Royce zafundował Brickowi wrogie przejęcie.
A kim grałeś?
Właśnie.
I jakie miałeś zakończenie?
Dex kazał nam pogadać z Royce'em. Mam też kontakt do agentki Militechu, ale nie wiadomo, czy nam pomoże.
Bo mi się niestety nie udało mieć dobrego. Grałem Corpo.
Wspaniale.
Jest jeszcze druga sprawa. Mam się spotkać z kobietą, która zleca nam robotę, Evelyn Parker.
Ty? A Dex co będzie robił? Jeździł limuzyną i odbierał telefony?
Podobno ona chce poznać kogoś z ekipy. Dex uznał, że to będę ja.
Pewnie wie, co robi. To jak chcesz do tego podejść? Maelstrom czy Parker?
Zaczniemy od tego Maelstromu. Wpadniemy do nich z wizytą.
Orale. To ja podjadę pod All Foods i trochę powęszę. Hasta luego.
Nie, jest dobre zakończenie i no i grałeś e, tą e, Street, Street Kidem, nie? Właśnie też, też gram. Zadzwoń do Meredith Scott, agentki Militechu. Eee, gdzie ona jest?
Stout, skąd masz ten numer?
Mam nie tylko numer, ale też informacje na temat zaginionego transportu.
Uspokój tego skurwiela!
I podobno jest dobre zakończenie.
Mów co wiesz.
Oczywiście, że widziałem. Zobacz na tego, no mojego fanpage'a. No tam się trochę roz, ro, rozpisałem.
Nie przez telefon. Spotkajmy się i dobijemy targu.
Targu. Hm. Pierwszy zjazd ze Skyline Drive w stronę N I D. Podkładką jest kanał burzowy. Tam się spotkamy.
Eee, I ten. Eee, I dlatego też właśnie w, e, gram tę grę. Okej. Mm, dobra. Trzeba by samochodzik wezwać. Eee, bo właśnie był, był ten serial, no i, no i też kiedyś grałem i no i patch też wszedł, nie? Zaraz po premierze serialu, dlatego stwierdziłem, że takiej okazji po prostu nie mogę przepuścić. No, anime, anime to było. Mm. No i też gram między innymi po to, żeby jakieś smaczki wyłapać w serialu, yy, które były, a które ten, które, których nie, nie wyłapałem kiedyś. A nie wyłapałem kiedyś, no bo ten, no bo grałem korpo, nie? A tam jest o Street Kidzie.
No, jesteś.
Nie, nie chcę, nie chcę z Jackiem. Nie chciałem z tobą. Kurde, jak tam dojechać? Ach. Dobra, jedziemy. O, jolo! O. Jak to zawsze mówili na matematyce? Najkrócej jest po linii prostej. A w skali od jeden do dziesięciu, jak oceniasz serial?
O, jest. Zaraz. To ty do mnie dzwoniłeś.
Możemy dobić targu. Mam informacje, które ci się przydadzą.
Myślałeś, że będziesz mnie szantażować, skurwielu? Stawiać warunki?
osiem na dziesięć, na dziewięć.
To teraz, kurwa, warunki.
Weź te łapy.
To podobnie tak jak ja. Tylko że ty masz skalę na dziewięć.
Jezu, Meredith!
Zamknij pysk! Sonda gotowa?
Gotowy.
Aha, no.
Odpowiadaj na pytania. Tylko bez pierdolenia.
Nie, no to ja siedem na dziesięć.
Jesteś tutaj sam?
Tak. Całkiem sam.
Mówi prawdę.
Sprawdzić teren, na wszelki wypadek.
Coś jak wykrywasz kłamstw.
Anthony Gilchrist. To on jest twoim kontaktem? To on dał ci namiary na konwój Militechu?
Ale soundtrack jest z gry, wiesz o tym.
Ten tutaj? Nie znam go.
Potwierdzam.
W sensie dużo jest kawałków, o może tak.
Posłuchaj mnie.
Bez, jest parę nowych, ale jest dużo z gry.
Wiem, gdzie jest transport i mogę ci pomóc. Proszę tylko o małą przysługę.
Hmm.
Mówiłem ci, kurwa, przecież ci mówiłem, że nie jestem jebanym kretem!
Uciszcie go.
Wypuść mnie, wypuść mnie natychmiast!
A czy się, no tak, to, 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 to się zgadzam. To się zgadzam.
A jego puśćcie. Niech powie, o co chodzi.
Potrzebuję robota, model Flathead. Muszę wyciągnąć go od ludzi, którzy cię okradli. Pozwól mi go zatrzymać, a wtedy ci ich wystawię.
Jak chcesz się z nimi dogadać?
Będą oczekiwać, że im zapłacę. Zrobię to. Albo zabiorę go siłą.
Hmm. Niech będzie. Jeden warunek. Zapłacisz moimi pieniędzmi.
Mm, ach, no dobra.
Ach, no dobra.
A gra? Jak, jak ci się podobała?
Wszystkiego dopilnuję.
I też w sumie kiedy, kiedy grałeś?
Wystarczy, że użyją chipa, więcej cię nie obchodzi. Jeżeli spróbujesz mnie przekręcić, dowiem się i znajdę cię.
No bo ja grałem po raz pierwszy na samym początku, jak ta gra zaraz wyszła, także z tymi wszystkimi bo, bo, bugami i tak dalej. A tego też mi się tak chce tak bardzo przejść ten jeszcze raz. Już z tymi wszystkimi patchami najnowszymi. To zobaczyć, jak się gra zmieniła. Wiesz co, w sumie to się, to się tak, tak się skończyło, że raczej ich nie będzie kolejnego sezonu. A, przynajmniej tak mi się wydaje.
O, to widzę, mamy podobnie. Znaczy się, u mnie też nie było aż tak źle, ale teraz jak gram po raz drugi, to widzę ogromną poprawę.
Dobrze cię widzieć. Opowiadaj, co ustaliłeś.
Dex zapłacił za robota z korporacyjnego transportu. Ale nie wiadomo, czy gangusy będą chciały wydać towar.
A, w sumie tak, Street Kid Corpo i...
Dał im kasę z góry? I chole.
I no, tych na...
Dobra, chodźmy po ten sprzęt. Masz jakiś plan?
No jak to się nazywa? Nie mogę.
Dogadałem się z Militechem.
I Nomad właśnie.
Korporacja sfinansuje nam ten towar.
Nie żal ci tych pieniędzy?
Sorry, bo ja jeszcze tutaj, wiesz, na fabule się skupiam, żeby jakoś się poprowadzić.
Daj spokój. To tak jakbyśmy ich nigdy nie mieli. Poza tym coś mi mówi, że to nie będzie takie proste.
To co, idziemy?
Chodźmy do nich.
Dobra, zapukajmy. Zobaczymy, czy nam otworzą. Nigdy nie lubiłem Maelstromu. Musieliśmy trafić akurat na nich.
Gang jak każdy inny.
Weź takich Valentinos. To honorowe chłopaki. Wierzą w Boga i świętą panienkę.
O, idziesz, Rzeki? Idziesz.
Wiesz co?
Ale minimapy to chyba już nie naprawiam nigdy. I to będzie już taki... Coś już charakterystycznego dla, dla tej gry.
Wi, na co czekamy?
Jedna z nielicznych rzeczy, które się ostaną. Chyba.
Jesteśmy od Dexa. Chcemy gadać z Royce'em.
No dalej. Nawet z patchem jeden sześć, nie? Który wyszedł łącznie z serialem.
Hmm. Przytulnie tutaj. Brakuje tylko jakichś kwiatków. Przygotowali się.
Jak na fabrykę z żarciem, to niezłe zabezpieczenia.
No zresztą wiesz, jak trochę ten... Posiedzisz ze mną, to, to sam się przekonasz.
Rozpakowali skradziony towar. Pewnie czuli się jak w sklepie z zabawkami. Ten ich szef, Royce, słyszałeś o nim?
Mm.
Dex mi o nim wspominał. Podobno jest specyficzny.
No ale wiesz co, i tak o, yy, dużą pracę C D Projekt odwalił. Zaraz, bo coś mi patrzy, szwankuje. Mm.
Miny. W środku miasta. Oni chyba myślą, że są na jakiejś wojnie.
Ale to mówimy o cyberpunku, czy... Czy, czy o czym?
Mam złe przeczucia, Jackie.
Przecież mówiłem ci, że to nie są mili chłopcy.
Kurde, coś...
Dobra, chyba się muszę przesiąść na ten... Na klawiaturę.
Bydło do windy!
Spokojnie, tylko nas straszą. Czekaj, Vi, już idę. Tylko spokojnie.
Hmm.
Pamiętaj, że jesteśmy na ich terenie.
Czego chcecie?
Przychodzę po bota. Model M T zero D dwanaście.
Jeżeli dowolnie, no to odpowiedź jest prosta i szybka. Shepard, Mass Effect.
No, co z nim?
Brick wziął za niego kasę, a ja mam go odebrać. Jak trzeba, to załatwię to z Royce'em.
Będziesz gadać ze mną. Jestem Dum Dum. Na kanapę.
O, i tutaj też scena z serialu, nie? Właśnie o tym wcześniej mówiłem. E, a teraz odwracam pytanie, a ty?
Ty też siadaj.
Jaką postać lubisz?
Postoję.
Kurwa. Posadź dupę na tej jebanej kanapie to takie trudne?
Zmuś mnie.
Zaraz to zrobię. Posadź dupę jebańcu albo ci ją...
Jak tak bardzo chce, to niech ma.
To się kurwa źle skończy.
I co kurwa, dało się? Musicie wyluzować.
A, piękną ma buzię.
Sztachnij się.
Dzięki, nie używam.
A i Titanfall, no, też super gierka. Czekam na kon-, może, może kiedyś zrobią trójkę.
Kurwa, straight edge. No i jest. Flathead model M T zero D dwanaście.
Bo super była ta historia.
Chcę go zobaczyć.
Spoko. Pancerz z kamuflażem termooptycznym. Pełna imersja kognitywna przy użyciu kontrolera Raven. Prototypowe siłowniki. Mieszanka tytanu, wanadu i kewlaru. Patrz na to. Łączysz się z nim na pełnym sprzęgu. Więc jak pająk chodzi po ścianie albo łazi do góry nogami.
Rozumiem, można się pożygać.
No to jak? Bierzecie?
Ach, nie mam. Trzeba prze- przewalić w technika.
Niech będzie.
Patrzcie go, kurwa, jaki wybredny. A kasa?
Brick już dostał kasę.
O.
A widzisz gdzieś tutaj Bricka? Bo ja nie. Zadałem ci pytanie.
Co jest? Mam płacić dwa razy za to samo?
A kim kurwa jesteś, żeby dyktować warunki? Jak powiem, że zapłacisz dwa razy, to zapłacisz dwa razy. Jak chcesz Flatheada, to najpierw pokaż pieniądze. Mówię do ciebie.
Spokojnie. Dogadamy się.
Wyciągasz kasę, tak bez mrugnięcia okiem.
Bierzesz czy nie? Nie mam całego dnia.
Coś mi tu śmierdzi. Zapomniałeś chyba powiedzieć, dla kogo pracujesz.
Przysłał mnie Dexter DeShawn.
Dexter DeShawn. Facet, który wystawił pół Pacyfiki. To on jeszcze żyje?
Teraz zastanowisz się nad moją ofertą. Tu jest kasa.
Hej, Flathead to dobry sprzęt. Będziecie zadowoleni.
Kurwa, co to jest?
<laughs>
Włamują się! Zajebać ich! Już!
To jest
Kurwa! Do piachu! Mierda! Odcięło nas.
Czyli w każdym wypadku to się jadką kończy.
Bierzmy sprzęt. Potrzebujemy bota i kontrolera do sterowania. Musimy znaleźć sposób, żeby się stąd wydostać.
Widzę. A wiesz co? Ta, Wieśka, tak. Już to prywatnie, a nie, nie na live'ie.
Dobra, czy mamy coś ten... Nie to. To chciałem. Czy mamy w końcu jakąś dobrą broń? O, cztery. No i teraz możemy o czymś gadać, panie i panowie. Pięć. Zaraz, zaraz, zaraz. Poziom czwarty, ja mam trzeci. To nie. O, a jak skoro tu już jesteśmy, no to zdolności techniczne przywalmy. I jeszcze chciałem wytrzymałość od upadku technicznych. O, to jest, to będzie super. A co, mówisz o Wieśku? Mm. Ach, nie to chciałem. Zaraz, jak się tutaj broń zmienia? Chciałbym zmienić broń. A, tu, dobra. O! I teraz możemy czymś rozmawiać. A to nie, to mi siadł, Wiesiu. Zaraz. Dobra, moi drodzy.